Kilka słów o takim małym stołeczku. Jak macie wysokie półki. No właśnie, my takie mamy. dwa osiemdziesiąt do sufitu. Blenda ma może dziesięć centymetrów kapkę więcej, czyli dwa siedemdziesiąt i jest ciężko już tam u góry dostać. I w Ikei kupiłem dla żony taki, no taki sobie chciała kupić. I ja takie coś jej sprawiłem. Były różne komentarze na internecie, że jest szorstka powierzchnia i wam powiem, że jest rzeczywiście, nie wiem, jakby ktoś zapylił, jest niesamowicie szorstka, ale znowu na nóżkach jest marzenie. Jest bardzo fajne, śliskie, ale stopnie to nie wiem, może z bezpieczeństwa. Ale kolor czarny kosztował osiemdziesiąt złotych. No i powiem wam, że to nie jest do końca jakiś czarny. Niby czarny, ale ja widzę mimo wszystko jakiś brązowy taki. Yy, jakość jak to jakość. I troszkę go zmodyfikowaliśmy już. Yy, mamy takie czarne filcowe podkładki. Mamy takie płytki, jak widać. No są takie. Zbija się światełka, delikatne ryseczki w pełnym połysku i no niestety, ale musi wszystko być delikatne. I co mogę powiedzieć? osiemdziesiąt złotych. Fajne, bo prawdziwe, z prawdziwego drzewa jest wycięte, więc pewnie stolarz jest zadowolony, albo tam jakaś fabryka, nie wiem. Matowe do przemalowania. Nagrywam z tego powodu, że jutro być może będzie to w połysku. Zajmie się tym moja druga połowa. Ma do tego, że tak powiem, chęci, zapał i, i trochę może już trochę pomalowało, także wie co i jak. I tak to wygląda. Jest troszkę wyższe nawet od siedzenia. Także ociut. No i możemy sobie złapać. Łatwo sobie przenieść. Tylko ten kolor właśnie. Nawet jak mamy, porównując do lodówki czarnej, to mimo wszystko to nie jest do końca czarny, tylko taki jakby w brąz coś wpadało, także nie wiem. Daltonista niby nie jestem, ale tak to wygląda.
Ech, nagrywam z tego powodu, zobaczymy jak jutro będzie. Powiedziałem, żeby papierkiem przetarła, wygładziła. Nawet powiem, że ta rączka jest taka strasznie chropowata. Nie wiem. osiem dych za takie coś. Moje zdanie, jeśli to oglądacie, jeśli ktoś by chciał to kupić, są komentarze, że jest strasznie ciężkie w czyszczeniu, bo to jest szorstkie. Wszystkie brudy tu już się włażą, więc może nie kupować czarnego, tylko zwykłe w drzewie. Przygotować, zmatować sobie papierkiem i pociągnąć jakąś farbą. Śnieżka czarna w połysku. To jest moje zdanie. To może jest jedyna sensowna sprawa. No, chcieliśmy mieć czarny, ale ten czarny, no niestety to jest do poprawki. Słaby czarny, że tak powiem, matowy. Bardzo matowy. Nóżki śliczne. No i zobaczymy, co jutro będzie. Myślę, że będzie lepiej. No już mamy następny dzień. No i wykorzystaliśmy. Hm. No i może nie, ale czekajcie, bo teraz mi zjeżdża. Taką farbę. To jest Śnieżka. Supermal chyba. Emalia do ak- akrylowa. To drewno i metalu. Czarny i zajebisty połysk. Yy, z ciekawszych rzeczy, nie śmierdzi. Jest bardzo fajna. I no niestety za czterysta mililitrów zapłacimy dwadzieścia jeden pięćdziesiąt. Tej farby było troszeczkę dosłownie ciut, ciut, ciut. Myśleliśmy, że nie wystarczy. Okazało się, że wystarczyłoby na takie trzy stołki. A nowa to chyba na dziesięć stołków takich. Yy, także kupiona w Farbakolu u nas w zaprzyjaźnionym sklepie lokalnie. Yy, no i powiedzmy, że w końcu kolor czarny to jest czarny, ale papierek dwieście czterdzieści to jest już taki najbardziej maksymalny, ale czterysta chyba osiemdziesiąt, coś w tym stylu jakby było, to byłoby super. Zmatować i jest bardzo ładny. Śliskie. I podeścik też jest w końcu identyczny jak tutaj, to i tutaj. No i w, powiem wam, że wcale nie jest śliski. Także warto kupić niemalowany. Kupić sobie taką farbę i wyjdzie wam taniej niż czarny pomalowany na jakiś dziwny czarno-brązowy. Oryginalnie jak cholera wie po co to jest. A, jeszcze wam pokażę od dołu, bo widziałem filmiki na internecie. Porównując, ja mam jakiś inny stołek, kurde, normalnie.
O. Są takie, jak to powiedzieć, śrubki mocujące. Po obu stronach tu jest dwie, tu jest jedna i po boku jeszcze jest jedna i tutaj druga. I to widziałem w filmikach, tu jakieś są blaszki metalowe, jakieś różne rzeczy, a tu jest właśnie bez tych blaszek, nie wiem, jakieś lepsza, lepsze rozwiązanie. Nie mam pojęcia. Przynajmniej ładnie to wygląda. Widziałem wszędzie, że tu są jakieś blaszki dodawane. Mi tak irytowało, co to jest. A tu u nas nie ma czegoś takiego. No. I tak wygląda. I teraz porównując do czarnego, no to teraz czarny to jest czarny. A nie tak jak wcześniej jakiś brązowy. Nie wiem, farby pożałowali, dziwną farbą malowali. Nie mam pojęcia. No i jest dosłownie śliska ta farba taka, znaczy śliska. Nie jest chropowata jak w oryginale występuje. Nie wiem, czy to jest malowane z, z jakimś farbą, że ta farba powodowała taką strukturę. To mamy normalnie, możemy sobie wziąć ręką, przetrzeć dwie warstwy. I poprzednia już czarna oczywiście była ta niby ikeowska, jakaś dziwna, co nie była czarnym, więc spokojnie taka farba wystarczy Wam na, podejrzewam, dla bezpieczeństwa trzy razy pomalować i macie zarąbisty stołek koloru czarnego w dobrej cenie.